polityce wszystko się może zdarzyć.
Kiedyś Giertych mówił o Tusku, że jest ciamciaramcią, a potem, prawda, składał ukłony i no bo faktycznie Donald Tusk się mocno zmienił w tej kampanii 2007, więc to nie był dużo, dużo młodszy od Rafała Trzaskowskiego. Jakby w polityce naprawdę wiele rzeczy może się zdarzyć. Plusem Rafała Trzaskowskiego jest to, że tam naprawdę, ale naprawdę tam nikogo innego nie ma. To jest jakby, to już jest spuścizna Donalda Tuska, że tam wszystkich wybijających się ponad średnią pozbawiono się już dawno temu z partii, a ta środowisko to dalej jest połowa Polski, to dalej jest połowa.
Czyli Platforma ma teraz 100% nadziei wyłącznie w Rafale Trzaskowskim?
No właśnie trudno szukać kogoś innego, znaczy nie ma nikogo innego, znaczy, a jeżeli Donald Tusk jest obciążeniem, no to kto? To jest to wyzwanie. Zresztą w PiSie jest podobnie. No, Jarosław Kaczyński okazał się takim kingmakerem, który dobrze to przewidział, ale no też metryka i wiek, no tam też musi kiedyś dojść do zmiany. I w PiSie też nie ma zbyt wielu kandydatów takich, którzy mogli to wziąć.
Nie no, kandydatów to jest trochę. Pytanie na ile...
Kandydatów, tak, ale takich, którzy by faktycznie mogli to udźwignąć, więc czekają nas ciekawe czasy.